Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rudi, a to jest piąty odcinek z serii serwera PandoraMT2 na moim kanale i dzisiaj zajmiemy się takimi rzeczami jak m.in. dropienie notatek przywódcy do biologa, ulepszenie jakieś pewnie EQ, oddanie tego biologa chyba z jeden level up i to by było pewnie na tyle, to będzie jeden z krótszych odcinków, ale są to głównie przygotowania pod to, co będzie się działo w następnych materiałach. Standardowo w tym filmie macie konkurs 3 razy 50 zł SM. Aby wygrać, wystarczy, że zostawicie nick w komentarzu, zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, no i subskrybujecie mój kanał. Tak więc co, przechodzimy do klipów. Jak widzicie, w tym momencie zbijam sobie zjawę żółtego tygrysa w godzinach takich mocno późnych, gdyż raczej w ciągu dnia na te bossy ciężko jest się dostać, typu 9 ogonów, ognisty król czy zjawy. Lepiej zdecydowanie robić to w nocy, ewentualnie chodzić po prostu na DT. Tutaj gościu chciał mi sksuć zjawę, na szczęście dropał notatkę dla mnie. No ale co, nie mogę zostać mu teraz dłużny i trzeba się z chłopem rozliczyć. No dzięki temu, że go tutaj ubiję, to pewnie inny channel sobie przy okazji zbiję. Tutaj mały opening szkal z DT, ale nic ciekawego mi nie dropło. Te DT zrobiłem mnóstwo razy i nic nie dropłem poza jakimiś losami szczęścia. Losy szczęścia akurat mi się przydadzą, gdyż zbieram ich aż 100, żeby pokazać wam w następnym odcinku, może nie w następnym, ale w jednym z następnych odcinków opening 100 losów szczęścia i mniej więcej jaki z tego może być zarobek, otwierając to i czy lepiej jest to sprzedawać, czy otwierać. Tutaj widzicie oddawanie tych notatek do biologa, niestety oddaje się je tragicznie, naprawdę bardzo mało ich przyjmuje i trzeba oddać tam mniej więcej 50 dla niego. No to jeżeli chcecie te 50 oddać, to wydropić trzeba tych notatek około, nie wiem, 150 nawet. Coś koło tego myślę, że będzie w sam raz. Czyli oprócz tego musimy mieć oczywiście tyle samo monokli, tyle samo eliksirów, także oddawanie notatek przywódcy to jest bardzo droga sprawa. Jeżeli nie macie solidnego wsparcia w postaci szklanego i Adama C, to może być to rzeczywiście trudne do zrobienia. Nam na szczęście udało się to zrobić w około, no nie wiem, załóżmy, że od 22 do 6 mniej więcej to robiliśmy, czyli jakieś 8 godzin. Może trochę mniej, bo wiadomo, zawsze jakieś minimalne przerwy wejdą. No ale jednak jest to czasochłonna misja, a no jest to po prostu ważne w kontekście następnych odcinków, ponieważ na następnych odcinkach będziecie widzieli wojnę gildii. No wiadomo, biolog daje fajne bonusy związane z PvP. Tutaj widzicie szybki klip związany ze ślubem szklanego Adama C. Taką w nocy nam się nudziło i stwierdziliśmy, że sobie pójdziemy na chwilę się odstresować.
Generalnie odcinek prawdopodobnie wrzucę 18 listopada, także już jutro startuje Liga Gildii. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na serwer do obserwowania tych starć. Mam nadzieję, że będą jakieś ciekawe rozstrzygnięcia i że nie wygra na przykład jakiś faworyt, tylko jakaś mniejsza gildia. Może się okaże, że przez ten cały czas była najmocniejszą gildią na serwerze. No, sama liga trwa 3 dni, piątek, sobota, niedziela. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na serwer w godzinach oczywiście wieczornych. Raczej te wojny będą się odbywały tam od 18 w górę. Nie wiem, jaki jest pułap górny, ale pewnie coś koło północy. I tutaj, czyżby to było już ostatnie oddawanie notatek? Nie, jeszcze 9 trzeba oddać, także jeszcze trzeba iść nadrobić ich trochę. I czyżby to był ten moment, w którym oddam końcówkę? Coś tam przyjmuje biolog, coś tam przyjmuje. No. Te klip oczywiście wam bardzo mocno przyspieszę, gdyż oddawanie tego jest dosyć żmudne. Tutaj trzeba klikać na zmianę eliksiry i monokle. I chyba w tym momencie oddaję właśnie ostatnią notatkę. Tak jest, przyjął. Także teraz musimy iść i dropnąć ten kamień duszy z jakiegokolwiek bossa. Ja akurat wybrałem się na datę, gdyż tam mam aż 3 możliwości, gdyż jest możliwe dropnięcie z Króla Demonów, Solitarnego Króla Demonów, no i oczywiście z Ripa. Za pierwszym razem się nie udało, ale za drugim Ripem, jak widzicie, dropnął mi kamień, mam go w EQ. Także możemy biec teraz do biologa i go oddać. Oczywiście nie nagrałem tego. W tym momencie widzicie klipy zrobienia EQ do bugowania HP. Czyli miksujemy sobie wszędzie witalność i max HP, dodatkowo jakieś kadeki HP i tak dalej wsadzamy i przetopy. I zakładamy to na wojnie gildii przed użyciem skilla gildyjnego i wtedy mamy zwiększoną liczbę punktów zdrowia na wojnie. No do pierwszego deda tak naprawdę, także nie jest to jakieś super, ale zawsze jakieś wsparcie jest. Tutaj czytam sobie jeszcze na szybkości sztuki wojny Sunzi, aby wszystkie te skille pasywne jak najbardziej pobijać. Trochę mam też w dowodzeniu do zrobienia, także jeszcze czytamy Wuzi. No Veliazi oczywiście nie przeczytam, gdyż nie ma ich na serwerze. Przynajmniej ja ich nie widzę. Tutaj sobie kupimy PDK na szybkości, żeby dobić level. No i dobijamy 185 poziom w tym momencie. Te levele na Atlantydzie wpadają dosyć wolno, tam średnio na jeden level trzeba około 2,5 godzinki poświęcić. Myślę, że nawet do 3. No i przechodzimy do wyników konkursu. Pod ostatnim filmem zostawiliście tyle łapek w górę, tyle wyświetleń. Kopiujemy sobie link, wklejamy go. Dajemy oczywiście filtrowanie i pierwszą osobą, która wygrywa, jest Jest Kagaro, także serdecznie gratuluję. Drugą osobą, która wygra konkurs, jest nie ma za co, ale niestety jest to osoba, która już wygrała, także może zalosujemy jeszcze raz. Kamil Sikorski, gratulacje. I ostatnią osobą jest... Znowu nie ma za co, nie, nie, nie. W następnym razem może wygrasz. Widzę, że bardzo chcesz wygrać. No i dobra, mamy trzecią osobę, także to by było na tyle. Siema.